Siedzi 50. No halo, halo. Dzień dobry wszystkim ze studia ekologicznego. Podoba się dla mnie. W sumie to nie wiem, czy z ekologicznego, bo jesteśmy w Warszawie. Dzisiaj nagrywamy z ekipą WK odcinek na rowerach. Będziemy mierzyć moc, będziemy mierzyć prędkość maksymalną. Jestem bardzo ciekaw, jak względem chłopaków, którzy ze środowiska naturalnego wychodzą z siłowni, wyjdzie moc amatorskiego kolarza, czyli mniej filigranowego, względem nich, ale pierwsze próby mówią, że będzie ciężko. Owca jak koń, Robur to jak Robur, Pączek też silny gość. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pierwsze próby za mną. Zobaczymy, co dalej.
Halo? Ja chciałem powiedzieć, że mnie oszłabili właśnie w Warszawie. No, ja tam na Stravie wszystko widać, a tu mierniki coś nie zadziałały. No, na razie, hej.
Dobra, jedziemy, zobaczymy, co tu wyjdzie. Siedzi 40. Siedzi 42. Siedzi 50. Dobra. Dobra, poszli. To nie ta górka. Mi się
Co jeszcze raz?
nie dam rady drugi raz. Ja myślałem, że te pierwsze to ta górka jest.
40 chyba było, nie?
A, daj spokój. Dobra, trudno.
Jak się podobało?
Ty, no podobało się tylko... Bo tam, gdzie było prosto, to myślałem, że to jest ta mini, mikrogórka. I patrzę, co jest, że nie mogę mocy wkręcić. Bo powinienem pod 1100 wkręcić. A wydaje mi się, że tyle nie miałem. A ta górka dopiero za kolejnym zakrętem była. To jeszcze raz nagramy.
Jeszcze raz?
Ta.
Dawaj teraz ty pojedź.
Wyszła.
Tam dalej jest taki spadek.
Ale pomiar jest.
Ale prędkość.
Mi się pomyliło.
Uśmiech!
Nie!
Parę słów do kamery.
O!
Patrzyłeś, ile wyciskasz?
51.
A jak z mocą?
Nie, bo nie widzę.
Dobra.
Zdejmuj.
A jak owijka? Nie śliska?
Nie! Ech.
Jak było?
Ciężko.
Ale pedałowałeś, co?
O, trzeba.
Jaki wynik? Podsumowanie. Maksymalna prędkość 51,2, moc 755.
Ojoj.
Ty
Ty szedłeś tu na maksa, czy nie?
Nie,
5 dych tu miałem.
No to...
Ale to nie dla mnie, bo to górki.
to teraz.
Ciekawe. Na spokojnie, żeby nie stracić siły. To daleko do tej górki ogólnie.
Daleko, daleko!
Jeszcze się chwilę dogrzeję. Pozdrawiam wszystkich widzów, trzymajcie kciuki. Na ile będzie czutka, na tyle. Jeszcze daleko!
O k***a, ciężko. O k***a. Nie ma czutki. Ha. No. Też za wysoki bieg sobie wrzuciłem. Nie ma tej czutki <laughs> jeszcze. A chciałem wstać, no to nie było tego balansu, żeby tak depnąć. Ale fajnie.
Ale chyba fajnie się jechało, co?
Fajnie, no.
Dobra, elegancko. Brawo. Piąteczka.
Dzięki, dzięki.
Brawo, brawo.
Ale za gruby bieg sobie włączyłem na pewno, no.
No zobacz.
Czekaj, czekaj.
Za duży bieg sobie włączyłem.
Czekaj.
Da się to poprawić.
A jak z tymi biegami właśnie? Trzymacie od początku na tym najwyższym? Czy nie?
Nie, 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 to musisz dostosowywać sobie. Tam wiesz, masz przycisk tyle.
No, ja za duży dałem i później nie mogłem jakby już tego dopędzić.
A co się wzniesienie zaczęło?
Nie.
Nowe rekordy, dwa. Moje rekordy zrobiłeś jakie?
Nie. Z górki.
Najwyższy wznos 7, bo ja nie jeżdżę na zegarku w ogóle.
Najdłuższa jazda, no.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Najdłuższa jazda i największy wznos.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tu połączony, wysokość. Tętno. Aha, bo on czytał z nadgarstka, to tętno wyszło 168.
To będzie niedokładne, to u niego wyszło.
Strefa tętna, moc maksymalna 745.
Jaki czas?
Nie czas. Tu czasu nikt nie mierzy, Tomek.
745, moc.
A ty ile miałeś?
Ile miałeś? Albo trzeci, albo remis.
700, co, chyba mniej, chyba 730.
Dawaj urządzenie.
No to mogłeś skoczyć rzutem na taśmę na drugie miejsce.
Tobie zakładałem.
Nie no, do zrobienia jest tutaj 800.
A prędkość? Jeszcze prędkość.
<laughs>
54.
Prędkość 54,5.
Tak stawiałem na 54.
Maksymalna?
To jeszcze jest do pobicia.
Tak.
To coś u mnie chyba nie halo.
Nie, ty za mocno szedłeś o tu.
Ale też do górki tam dojechałeś, nie?
Tak, do końca.
No, no.
Jaki masz te...
Ale na maksa ustawiłem przerzutki i było za ciężko, żeby jakby wyśrubować to.
Jest okej? Zrobiłeś go. Zrobiłeś.
Filigranowy!
Nie, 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 Tomek, wszystko dobrze.
Ciekawe!
O, ty...
Nie, ciekawe jak to mierzy, jak jedziesz z twardym obrotem i z twardą kadencją.
Nie, nie.
Wykręcać?
To już teraz widzicie prawdziwą sportową złość. Został oszukany.
Nie, nie.
Ale mi się to podoba, bo nie
Ale można zrobić
Tak, tak jest.
odpuszcza, nie?
No.
więcej prób można zrobić.
Zaraz będzie tak, że wy pojedziecie, to do wieczora będziemy próby robić.
To jest do pobicia.
Ale kto życiówkę wykręci z takim podejściem gość?
Dobra.
Nie, coś miał.
No, tak.
Czy. No dobra, no dobra, jest szybszy, no.
No. Ale nawet wiesz, wbiłem 20 więcej, to normalnie możesz powiedzieć, dobra, starczy. A prawdziwy dzik co robi? Ciśnie swoje, dalej, trzeba więcej, mocniej.
Ja mogę jeszcze raz.
O! Tak?
Tych, co nie wierzyli, tak?
A skąd wy już wiecie to?
No już wiemy, widzieliśmy w aucie.
Okej.
Jestem przekonany.
To wracamy.
Wygrałem. Siadaj na pakę, jedziemy do domu.
Wracamy.
Rower, słaby rower już by się połamał.
Tak nie po całej długości.
Trochę cię chwiało, nie? W pewnym momencie, tak? Miałeś takie delikatne.
Rozłożyłem trochę, żeby nie cisnąć po całej długości. Skupić się na dwóch odcinkach. Tyle. Najważniejsze, żeby łyknąć Kamila.
Jeszcze raz jechał, co?
Tak, tego tak nie zostawimy, jeżeli on ze mną wygrał.
Myślę, że mógł być mocniej, no, mógł cię przebić.
Nie, nie, nie.
To było?
Michał, tego tak nie zostawimy, jeśli to zrobiłeś.
Zapraszam, ale jeszcze nic nie wiemy.
6-5 obstawię.
Werble?
Zły znak jest taki, że on już mówi, że nie musi poprawiać.
Nic takiego nie powiedziałem, ja jeszcze nic nie wiem.
Ekipa owca, 70 nie przebiłeś. Zapisywanie już nie zginie.
Nowy rekord 1.
Ale to wznos.
Prędkość maksymalna 59,2.
Jest. Jest o co walczyć.
Aaaa!
Drugie miejsce.
O ile? 60? 7.
Tętno 181.
No, czuć było.
1117 mocy.
Jaki
Ale prędkość, powiem ci, że...
No dobra.
Gotowy? Przygotuj się tak psychicznie. Przygotuj się, wiesz co, ja to bym tak, wiesz, wpiął się, nie?
Tak. Dobra, dobra.
Jest okej?
Tak, tak, inaczej chodzą trochę, ale dam radę.
Dawaj, dawaj, dawaj ogień!
Ale ciężko stojąc. Ale ciężko stojąc.
Elegancko, brawo.
Postarałem się chwilkę stojąc, ale spanikowałem.
No widziałem tam, że przyspieszyłeś sobie fajnie na tym odcinku.
No. Uff, spoko. Lecimy z powrotem. To pierwsza próba taka, ja na rowerze nie jeżdżę w ogóle. Spróbuję jeszcze raz pewnie.
Słucham?
Samo mi połączyło?
On pojechał prędkość maksymalną zrobić.
Fajna zabawa. Łódka spompowana trochę.
No, ciekawe.
Troszkę mi się mieszało, gdzie mam dać i stanąłem na chwilę i przez to trochę też spanikowałem.
Prędkość 53,81,
Ty ładnie.
No to dobrze, to się cieszę.
moc 669.
A moc mniejsza
No, ja...
Ale ciekawostkę ci powiem, bo tutaj masz moc rozłożoną na nogę lewa, prawa, lewa 49, prawa 51.
też. O, to chora więcej.
Bo miał operację. Chora więcej? Bo się bardziej skupiałeś na niej.
Nie, wiesz co, miałem moment, gdzie chciałem przyświrować na stojąco i zacząłem tak się chwiać i potem już siadłem na dupę.
Jedziecie razem, czy jak?
No, ja pewnie bardziej z tyłu. To sobie tam jedź normalnie swoim tempem. Pobijaj rekord.
Dobra, to nie może tak być. Proszę ja ciebie.
Tak tanio skóry nie sprzedamy. Dobra, siedzi trzy dychy.
No Kamil teraz albo nigdy!
Tak!
Jedzie!
Tak! Jesteś oazą spokoju.
Nie daj wyprowadzić się z równowagi.
40 siedzi. Gdzie ta górka? Tam. Prędkość weszła? Moc chyba nie.
Jak prędkość?
Czekaj, patrz, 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 tam Robert jeszcze jedzie.
Jak tam prędkość?
Zaraz zobaczymy. Prędkość weszła. Szóstka z przodu siedziała.
Na pewno jakiś rekord jest.
Zobaczymy.
No już lepiej, panowie. Na pewno.
Ja nie będę spoilerowo, zaraz przyjedziemy do chłopaków, to sprawdzimy.
No.
To wracamy na bazę.
Jak drugim razem czułeś moc?
Dużo lepiej, no mniejsza przerzutka. Mogłem się rozpędzić.
Ja już nie. Prędkość zrobiłem, ale mocy...
No.
Przy czym czułem nie to, że to w nogach, tylko chyba głowa nie dała rady.
No.
Ale zaraz zobaczymy. Ale wiesz co, i to jest piękne, że w każdym sporcie siłowym, biegowym, rowerowym
No.
i tak walczysz o przekraczanie pewnych granic.
To jest twoja chwila prawdy.
Mocy to nie weszło, nie ma bata.
No mówię.
Prędkość mogła wejść.
Nie ma.
61.
Yeah!
A moc?
931.
Mówię ci, że moc nie idzie z prędkością.
A ja mam 55,6.
Nogi 50-50.
Max moc 1016.
No, to tyle wyszło.
Ale prędkość 55,6.
Chłopy, ja już tego nie poprawię.
Pochylenie,
Gratulacje.
Jeszcze raz?
technika, gratulacje jak coś, no.
Ja już.
Ja dwa razy biłem prędkość.
Tomek,
Fajnie, że ten 1000.
to ja mogę pobić, to rower już dzisiaj.
Ale już mniejsza przerzutka, mogłem się rozpędzić do...
Na mniejsze jechałeś?
Chcesz jeszcze raz?
Nie, już mi dzisiaj starczy chyba.
Ale mam takie coś, że chyba wielkość człowieka też na tą moc ma wpływ.
Ile ważysz?
98.
No.
Że no ta noga więcej cięższa jest, nie?
Tak, inaczej na...
Więcej wygeneruje.
25 równo więcej niż ja.
I ze 20 ode mnie więcej.
No dlatego my moc mamy większą, no wszystko się zgadza.
No. Wszystko się zgadza, no.
Słabsza technika, większy jakiś opór powietrza przy tym i mamy mniejszą prędkość.
Tak.
Wszystko się tu zgadza.
Dwa razy felcik jechałem. Raz 57,1 i 56,9 teraz.
Jesteście ciężsi na rowerze, większy opór, ale moc większa.
I ja nie czuję, żebym dzisiaj już... Nie czuję, żebym pobił Kamila, żebym musiał sobie trochę pojeździć, żeby wstać z roweru i dopiero wtedy przyśrubować, a dzisiaj jeszcze się nie czuję na tyle pewnie, żeby podchodzić pod to, na stojako.
Fajnie by było, jak kiedyś będziecie mieli ochotę zrobić trasę z 10 km 5. Wy we trójkę, po zmianach i my we dwójkę po zmianach.
Bardzo chętnie. Bardzo chętnie.
Wtedy w teorii powinno być tak, że ty rozprowadzasz i ktoś na końcu za ciebie wyskakuje i wtedy jest największa moc.
To co, Robert, zapraszam?
Nie, ale...
Ja bym raz spróbował prędkość Robura pobić, no, ale mogę
Dawaj.
No.
sam pojechać.
To chodź razem.
O, to nie odpuści.
Powodzenia, bądź.
Dobrze, dobrze.
Trzecia, czwarta próba.
Ile 55?
Chłopaki, ja chciałem serdecznie podziękować.
Dzięki, dziękujemy za...
Za podjęcie.
Dzięki.
Było ciężko, ale jeszcze raz zapraszam.
Bardzo wielkie dzięki. Słuchajcie, było ciężko, ale to naprawdę bardzo ciekawa sytuacja, jak dwa światy zderzają się ze sobą. Światy, co by nie było, ciężarowe plus światy kolarskie, bo wynik jest zupełnie inny, niżeli tego chcieliśmy, zakładaliśmy. Więc naprawdę bardzo ciekawa historia. Jeżeli macie jakieś pomysły, jakieś kolejne odcinki, zapraszamy, my jesteśmy otwarci, chcemy robić fajne rzeczy dla was. Bardzo dziękujemy, że nas zaprosiliście. To dla nas wielki honor wystąpić na tak wielkim kanale. Jesteśmy wam bardzo mega wdzięczni. Naprawdę super przygoda.
To my dziękujemy za super organizację, bo gdzieś to mówiliśmy poza kamerami. Chłopaki powiedzieli, że nagrywamy rowery. Myśleliśmy, że przyjedzie dwójka chłopaków, postawi jakiegoś tam treka ze zwykłymi pedałami i bez sprzętu totalnie dobra, dawajcie robimy na liczniku, takim jeszcze na magnes, dawajcie robimy pomiar, nie? Co się okazuje, ja przyjeżdżam, tutaj 40 pudełek z butami, 23 pudełka z górą i 14 pudełek z dołem, z pampersem.
To wszystko.
Więc no bardzo doceniamy takie przygotowanie i mega się bawiliśmy.
I pomiar mocy przede wszystkim.
I tylko nas utwierdziliście w przekonaniu, że prędzej nadejdzie ten moment, kiedy zainwestujemy w tego typu rowery, bo jazda na tego typu rowerach to jest totalnie inna bajka niż ten klasyczny taki Rower, który dostaliście na komunii za pierwszym razem i gdzieś tam trzeba sobie ten paradygmat z głowy wybić, że to są dwie różne rzeczy.
Tak.
Ja jadę 60, gdybyś mi... Sorry, nie jechałem 60. Ty jechałeś 60, ale jechałem 59. Jakbyś mi powiedział, że ja jadę 30 i nie miałbym percepcji tego zmęczenia, to ja bym uwierzył, że jadę te 30. Jest tak odczuwalnie inaczej ta prędkość na tego typu rowerze w porównaniu ze zwykłym. Jakbym na zwykłym jechał 20, to tutaj jedziesz 60.
Bardzo fajnie. A wiecie, co w tym wszystkim jest najlepsze?
No.
Ja to kilka razy powtarzałem. Trzeba robić różne rzeczy, próbować różnych rzeczy. Są świetne dyscypliny, fajnie jest to łączyć, bawić się tym, nie być sfokusowanym na jednej rzeczy i to jest piękne. Dzięki wielkie, że byliście z nami i do zobaczenia następnym razem. Pa! Halo? Tak, już jestem. Mam kupon na 2 razy wieśmak plus średnie frytki. To jeszcze jedną kolę dużą, zero, bo na diecie jesteśmy. Dobra, dziękuję, rozłączam.